Genesis bądź Pierwsza Mojżeszowa czterdzieści dwa, trzydziesty szósty werset. Wtedy powiedział do nich Jakub, ich ojciec: osierociliście mnie, nie ma Józefa i nie ma Symeona i Beniamina chcecie zabrać. Wszystko jest przeciwko mnie. Werset z przypowieści ciekawie komentuje e, między innymi taką postawę. To głupota często prowadzi człowieka na manowca, a później on wybucha gniewem na Boga. Zobaczcie, to e, ta cała sytuacja, o której mówi Jakub, o której akurat ma pretensje do e, swoich innych synów, e, jest rezultatem głupoty Jakuba. Jest rezultatem tego, że Jakub preferował jednego syna ponad innych, a później okazuje się dwóch synów ponad całą resztę. To spowodowało olbrzymi konflikt wewnątrz rodziny. To spowodowało, że dziesięciu synów było przeciwko Józefowi. I później, gdy Jakub otrzymuje rezultat tych swoich błędów, oczywiście zrzuca to nie na siebie, nie zarzuca sobie, co ja zrobiłem, źle zrobiłem, że faworyzowałem, że preferowałem jednego syna ponad innych. Nie, nie, to wszystko jest wina innych. Dlatego uważajmy na siebie, bo często to nasza głupota, to co robimy, obraca się przeciwko nam, a później my możemy obwiniać innych. Tak być nie powinno. A często właśnie też jest tak, że wówczas zaczynamy mieć pretensje do Boga. Jak Bóg mógł mi zrobić? Raz słyszałem o dziewczynie, która zaszła w ciążę, będąc, uprawiając seks z chłopakiem, pierwszy chyba raz, i później miała pretensje do Boga, jak zaszła w ciążę, jak Bóg mógł mi to zrobić? No, to nie Bóg, tak? To właśnie twoja decyzja, to co zrobiłaś. Ale ludzie właśnie mają pretensje do Boga za to, jak On mógł pozwolić na konsekwencje moich błędnych wyborów. Tak więc uważajmy, abyśmy w ten sposób nie czynili. I czasem później też jest ciekawe, że te osoby próbują jakoś ukarać Boga. No dobrze, to jak Bóg mi to robi, to ja nie pójdę do kościoła, to ja nie zrobię tego czy tamtego.
Tak jakby Bóg był ugodzony tym wyborem tego, że na przykład nie przychodzisz do kościoła. To ty tracisz, a nie Bóg. W ten sposób, w żaden sposób nie możemy tak naprawdę Boga zranić. On jest ponad to wszystko. Twoja postawa może go zasmucać, ale bardziej ze względu na to, że On ciebie kocha i wie, co dla ciebie jest najlepsze. I twoje wybory, takie, że nie pójdę do kościoła, jeszcze bardziej pogrążają ciebie w tej głupocie i jeszcze bardziej oddalają ciebie od miłującego ciebie Ojca. Ale zobaczmy, w tym fragmencie jeszcze Jakub na koniec mówi, że wszystko jest przeciwko niemu. I oczywiście jest to wyolbrzymienie, ale często ludzie, gdy napotykają jakieś przeciwności, zaczynają mówić, a wszystko jest przeciwko mnie. I to jest takie, że skupiamy się na tej jednej, czasem drobnej rzeczy i nie widzimy innych błogosławieństw, które są wokół mnie. To tak jak olbrzymia biała tablica i na środku jest czarna kropka. Wszyscy zamiast na białej tablicy skupiają się na tej kropce. I o, wszyscy czy wszystko jest przeciwko mnie. Ogarnij się, nie wszystko jest przeciwko tobie. Dostrzegaj też te olbrzymie błogosławieństwa, które są wokół ciebie. To wszystko, co idzie dobrze wokół ciebie. A więc uczmy się tego, żeby postępować mądrze, żeby nawet jeżeli zrobimy coś głupiego, nie oskarżać innych o to i też, żeby nie wyolbrzymiać, żeby nie popadać właśnie w taki emocjonalny stres, że wszystko przeciwko mnie, wszyscy przeciwko mnie, mojemu życiu. To tak nie jest. Zacznij, otwórz szerzej oczy i zobacz, jak wiele błogosławieństw jest wokół ciebie i że tak naprawdę możesz rozkwitać w tym wszystkim, a nie skupiać się na tej jednej negatywnej rzeczy. I tego nam wszystkim dzisiaj życzę.